Dlaczego Twoje relacje zawsze upadają w tym samym miejscu, bez względu na to, jak jesteście dobrzy oraz kochani? Proszę Państwa, nie próbujcie przemawiać do rozsądku osobom głuchym. Oni chcą z Wami wygrać, a nie Was zrozumieć, czy też kochać, bo ja to słyszę bardzo często, gdybym tylko mogła mu przemówić jemu, im, onemu do rozsądku, czyli dekalog osoby, która niszczy relacje w imię miłości, która rujnuje każdego oraz wszystko na swojej drodze. 1. Nie da się przemówić do kogoś, kto słyszy tylko własny lęk. A wy próbujecie, bo nie znieślibyście faktu oraz myśli, że nie macie wpływu. To nie miłość, tylko desperacka próba kontroli. 2. Defensywność to nie jest charakter, to jest mechanizm podtrzymujący iluzję, że nadal się jest kimś. Kiedy w środku czujecie się tak naprawdę nikim. Im bardziej wam nie odpowiadają, tym bardziej napieracie. I konflikt staje się dopalaczem pseudowartości. 3. Ciągła walka nie jest pasją, to objaw chronicznego głodu potwierdzenia. Bez walki czujecie się niewidzialni, więc ją wywołujecie, żeby znowu istnieć, kontrolować. 4. Wasza szczerość to często tylko nieprzetworzony terapeutycznie wstyd. Kiedy wylewasz siebie na kogoś, nie budujesz intymności, tylko niszczysz zaufanie w emocjonalnym kwasie. Wedle życzenia. 5. Wylewność to nie jest autentyczność, tylko strategia na przeżycie w byle jakim związku, który związkiem nigdy nie był. Sposób, by w końcu ktoś was zauważył, że boli, zanim wy sami to przyznacie. 6. Im więcej mówicie, tym mniej słyszycie. Nie dlatego, że ludzie są głusi, ale dlatego, że wasze mówienie to mur, a nie most. 7. Kiedy się usprawiedliwiacie, wyglądacie na słabszych, nie na bardziej zrozumiałych. Im bardziej broni się swojej racji, tym mniej wierzy się w swoją wartość. I cisza bywa czasem bardziej dojrzała niż 1000 najlepszych argumentów. 8. Twoja reakcja to w rzeczywistości powtórzenie. Za każdym razem, gdy się bronisz, nie odpowiadasz partnerowi. Odtwarzasz scenę z dzieciństwa, w której nikt cię nie słuchał. 9. Defensywa to jest nic innego jak bardzo głęboko zamrożony wstyd. I zamiast poczuć, że to boli i uwaga, ma boleć, atakujecie, milkniecie albo się obrażacie tylko po to, żeby nie zobaczyć w sobie tej małej, czy tego małego, zranionego, tej wersji siebie, która błagała o zrozumienie i opiekę. 10. Nie chcecie Państwo dialogu tak naprawdę. Chcecie, żeby ktoś naprawił przez to, że się zmieni dla Was. A miłość to nie jest terapia dla Waszego ego. Miłość to jest przestrzeń, w której nie da się nikogo ani nic kontrolować, nie ma żadnych gwarantów. Umiecie w to? Nie umiecie. Bo gdybyście naprawdę mogli przemówić im do rozsądku, to byście to zrobili ciszą. Nie po to, żeby wygrać, po to, żeby zobaczyć, że już nie musicie ani nie potrzebujecie. To nie ludzie was ranią, tylko wasze mechanizmy obronne każą wam reagować, gdybyście mieli znowu 7 lat. Link do warsztatu. Jak przestać być defensywnym, jak naciskać sobie hamulce i przepracować pewnego rodzaju mechanizmy, które niszczą wam relacje. Ten link jest zawsze w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie braku defensywy, tylko szczerej pokory i bycia sobą.